Pabianicka w przebudowie. Żeby nie stać w korkach, trzeba było jeździć skomplikowanymi objazdami.
Przebudowa ulicy Pabianickiej na odcinku od Alei Włókniarzy do ulicy Leszczowej trwa od 10 dni. Remont powoduje liczne utrudnienia w transporcie miejskim i ruchu drogowym. Pomimo tego kierowcy wciąż rzadko korzystają z objazdów. Przypomnijmy więc proponowane trasy. Jadąc z Pabianic możemy pojechać objazdami ulicą Rudzką lub 3 Maja. Z obydwu ulic skręcamy w ulicę Rzgowską, dalej do skrzyżowania Rzgowskiej, Paderewskiego, Broniewskiego. Do Pabianic najlepiej dotrzeć przez Retkinię. Jadąc ulicami Maratońską, Sanitariuszek i Chocianowicką wyjeżdżamy na skrzyżowanie z ulicą Pabianicką. Apel drogowców, aby z pozostawionego przejazdu na ulicy Pabianickiej korzystali głównie mieszkańcy sąsiadujących z budową rejonów, pozostaje na razie bez większego odzewu.
Problemy finansowe w łódzkim Widzewie zakończą się bankructwem klubu i spadkiem do czwartej ligi.
Ustalono, że do jutra Widzew ma wpłacić do kasy ZUS-u 300 tysięcy złotych. Jeśli klub ureguluje tę należność, wówczas Zakład Ubezpieczeń Społecznych przekaże odpowiednie zawiadomienie do PZPN-u. Na rękę Widzewowi poszli również inni wierzyciele. Wiceprezes RTS-u Andrzej Wojciechowski zrzekł się 50 tysięcy złotych, które były mu winne spółka i stowarzyszenie. Z kolei regulacją zobowiązań wobec piłkarzy zajął się Andrzej Grajewski, który jednocześnie zrezygnował z wpływów z transmisji telewizyjnych. W Widzewie trwa wyścig z czasem, bowiem do poniedziałku do godziny 14 działacze mają obowiązek uzupełnienia dokumentów licencyjnych. Tymczasem na zgrupowaniu w niemieckim Barsinghausen widzewiacy rozegrali kolejny sparing, pokonując piątoligowy VfL Deconburg 5-0. Kolejnym sparring partnerem podopiecznych trenera Andrzeja Kretka będą piłkarze SV Gehrden. W tym pojedynku w ekipie łodzian sprawdzianowi zostaną poddani trzej Brazylijczycy. Nie jest również wykluczony przyjazd na zgrupowanie byłego gracza ŁKS-u Michała Stolarza.
Poczta Polska włącza się w jubileusz 580-lecia powstania Łodzi. Wydano specjalne pocztówki.
Zestaw trzech kart pocztowych przedstawia akt nadania praw miejskich, ławeczkę Tuwima i siedzibę władz miasta. Autorem projektu jest Dorota Piestrak z Dyrekcji Okręgu Poczty Polskiej w Łodzi.
Włączamy się w obchody w tej rocznicy. Myślimy, że warto podkreślić taką uroczystość, dlatego też wydaliśmy zestaw trzech kartek pocztowych, które mam nadzieję, że będą miłą niespodzianką dla osób, które odwiedzają Łódź, jak również będą cennym eksponatem w zbiorach filatelistycznych, nie tylko filatelistów, ale również osób, które kolekcjonują pamiątki z Łodzi.
Karty będzie można kupić podczas festynu na Starym Rynku w Łodzi 26 lipca, a także we wszystkich urzędach pocztowych.